Widzowie. Kolejny odcinek dzisiaj. Właściwie to dawno się nie widzieliśmy. Jak widzicie, gram w Toca Woka. I tutaj mam w piekarniku yy, te, jak one się nazywały? Zapomniałem, ale dzisiaj pokażę, e, daję prosty przepis. Otóż szukamy tutaj właśnie dań. Bierzemy to pudełko. Yy, Gdzieś tu było jajko. Gdzie jest to jajko? Kurde, nie widzę. Tu są te jajka. Nie wiem. Kurde, psuje mi się tutaj dywan. No gdzie są te dywany? Y, no nie wiem, ale ogarnę to jakby po odcinku. Tymczasem to był prosty przepis na makaroniki. Tutaj je już akurat zjem. O Jezus! Nawet wydaje dźwięk. Nara.